Cześć, wracam z szybką rekomendacją powerbanka, którego używam już no, rzadko, ale używam, bardzo go lubię za sposób działania. Jest to powerbank marki ADATA, model P dziesięć tysięcy Q C D, powerbank Qualcomm Quick Charge trzy zero, Power Delivery Fast Charge, dziesięć tysięcy miliamperogodzin, jak się można było domyślić. Co tutaj jest z informacji? Bidirectional Charging przez U S B C, czyli macie tutaj port U S B C, który możecie używać do ładowania powerbanka i w drugą stronę. Jest wyświetlacz pokazujący stopień naładowania, maksymalnie na wyjściu dwadzieścia dwa i pół wata energii, charging speed to, no to bez zmian, znaczy nie jest to istotne. Macie Quick Charge'a trójkę i Power Delivery osiemnaście watów Fast Charge. Co tu jest więcej z informacji? Macie trzy wyjścia w sumie, z czego jedno jest wejściem. Możecie ładować go maksymalnie osiemnastoma watami, to jest całkiem spoko wynik. Tutaj macie rate capacity, czyli przy pięciu woltach sześć tysięcy miliamperogodzin może oddać, przy dziewięciu woltach trzy tysiące dwieście miliamperogodzin, przy dwunastu woltach dwa tysiące trzysta miliamperogodzin. No to się wiadomo musi zmieniać. Porty U S B A zapewniają maksymalnie pięć wolt cztery i pół ampera, dziewięć wolt dwa ampery, dwanaście wolt półtora ampera, dwadzieścia dwa i pół wata max razem. U S B C może dawać pięć wolt trzy ampery, dziewięć wolt dwa, boże, dziewięć wolt dwa ampery, dwanaście wolt półtora ampera, czyli osiemnaście watów max. I to jest chyba power delivery tylko. Maksymalny output na wszystkich portach U S B C i U S B A to jest pięć wolt trzy ampery, czyli piętnaście watów max. Wtedy nie działa szybkie ładowanie, tylko daje standardowo po pięć voltów. Znaczy macie do podziału wtedy pięć wolt standardowo i trzy ampery na wszystkie trzy gniazda, czyli tam jeden amper na gniazdo. Fast Charging Technologies, Qualcomm Quick Charge Technology, U S B Power Delivery trzy zero, chociaż no nie ma tutaj tego szybszego jak piętnaście volt i dwadzieścia volt. Ale okej, jestem zadowolony z tego powerbanka. Tu są wymiary. Tutaj macie wagę bez kabla chyba, jak dobrze kojarzę. Nie obsługuje ładowania i rozładowywania w tym samym czasie. Nie sprawdzałem tego niestety, więc nie jestem w stanie potwierdzić. Kabel U S B C, U S B C w zestawie.
A szczerze mówiąc nie pamiętam, jaki był tu kabel. Chyba był jednak zwykły kabelek U S B A na U S B C. Nie jestem w stanie powiedzieć, jeśli Was interesuje kabel, to musicie poszukać unboxingu od kogoś innego na YouTubie albo zobaczyć produkt w sklepie. Są zabezpieczenia przed przeładowaniem, przed nadmiernym rozładowaniem, przed temperaturą i przegrzaniem, przed zwarciem, przed nadmiernym napięciem i przed nadmiernym natężeniem prądu. Tak wygląda pudełko. W środku była chyba jeszcze jakaś papierologia. Tu był kabelek, jak dobrze pamiętam. Sam powerbank wygląda tak. Ja pokazuję plastikową wytłoczkę, bo była akurat z pudełkiem, więc postanowiłem to zmontować. Powerbank jest mega, Jezu, uwielbiam go. Rekomenduję ten produkt w stu procentach kupiony w sieci sklepów X kropka com. Można go wyłączyć, jak się dłużej przytrzyma, no to tam są standardowe e, jakieś skróty, wiecie, przycisków. Bardzo udany produkt marki ADATA, nie spodziewałem się. Tutaj macie jeszcze rozpiskę znamionową z, na tyle opakowania. Bardzo jest przyjemny ten plastik, jest taki chropowaty, ma taką teksturę, że to się nie wytrze, więc e, super to wygląda. Ja jestem mega z niego zadowolony. Ten port U S B C z Power Delivery e, ratuje e, nieraz życie przy testach różnych urządzeń, więc zresztą mogliście się przekonać przy, w przypadku kamerek I M U i na pewno jeszcze wykorzystam go nieraz do tego. Ale mówiłem, miał być szybki przegląd i rekomendacja, więc były. Jeśli się podobało, zachęcam do polubienia, subskrybowania, odwiedzania mojego kanału i zaraz wracam z następnym filmikiem z ładowarką, a potem nagrywam już moje zaległe action, żeby naprawić swoje winy. Do zobaczenia, hej!